Ponieważ tutaj na tym komisariacie został zatrzymany jeden z demonstrantów, który robił zdjęcia i policja na niego napadła. O, tutaj są osoby, które były bezpośrednio przy wydarzeniach, tak?
Cześć, przepraszam, nie mogę założyć maseczki, bo mnie pieką usta.
To tak.
Mhm. Co dokładnie się wydarzyło?
Jasne, próbowaliśmy wejść na jezdnię i weszliśmy właściwie, natomiast policjanci chcieli nas zablokować. Zaczęli się przez nas przepychać. Popchnęli Tomka, co widziałam i widziało paru innych osób. Tomek się przyturlał, reszta policjantów się nie zatrzymała, tylko biegła dalej.
Tomek to jest ta osoba, która w tej chwili jest na komisariacie zatrzymana.
Biegła dalej i co? Psiknęli gazem, jak się podniósł z ziemi. Nie wiem dlaczego, ciężko mi jest powiedzieć. Jakby oddaliłam się, żeby usiąść na ziemi i w tym czasie zorientowałam się, że prawdopodobnie go zaaresztowali, dlatego że się już wcześniej z nim szarpali. Znaczy szarpali, no on próbował przejść, a oni go szarpali, bo to w ten sposób wygląda.
Ty dostałaś gazem, prawda?
Ale to jest też...
Dostałaś gaz.
Tak, oczywiście, to jest też Kasia.
Nie wiem, może coś jeszcze widać, ale bardzo mnie piecze ciągle wokół ust.
Gdzie to się stało dokładnie?
Na Kazimierza Wielkiego.
Mhm. I stamtąd przenieśliście się tutaj, rozumiem.
Tak.
Dobra.
Oni koniecznie nie chcieli nam dzisiaj, tak, chcieli nam uniemożliwić wejście na jezdnię.
Ja oczywiście jakby dotknęłam. Próbowałam.
I widać było, że to jest ich główny cel, żeby wszędzie nas blokowali po prostu. No i po raz pierwszy we Wrocławiu w zasadzie doszło do takich agresywnych zachowań policyjnych. Także widać, że oni zmieniają taktykę.